II wiek przed naszą erą. Judea znajduje się pod kontrolą Seleucydów, hellenistycznej dynastii wywodzącej się z imperium Aleksandra Wielkiego. Nie było wojny, nie było zagłady, było coś innego. Pokojowa asymilacja. Coraz więcej Żydów przestaje traktować prawo mojżeszowe jako centralny punkt życia. Zaczynają chodzić do greckich szkół, nosić tuniki, ćwiczyć na stadionach, czytać Platona. Nie porzucają wiary, ale nie chcą już żyć według rygoru rytualnych nakazów. I wtedy nadchodzi reakcja. W roku 167 przed naszą erą kapłan Matatiasz zabija współwyznawcę, który złożył pogańską ofiarę. Rozpoczyna powstanie. Jego synowie, znani później jako Machabeusze, stają na czele radykalnego ruchu religijnego. Ich wrogiem nie są tylko Grecy. Ich głównym celem stają się inni Żydzi. W ciągu kilku lat w Judei dochodzi do czystek religijnych. Zmusza się do obrzezania. Kara śmierci za odstępstwo staje się normą. Rytualne egzekucje, denuncjacje, terror wewnętrzny. Wszystko to w imię czystości narodu i wiary. Powstanie kończy się sukcesem. W roku 164 przed naszą erą świątynia jerozolimska zostaje oczyszczona. Wydarzenie to daje początek świętu Chanuka, ale mało kto wspomina, że cena tej wolności to bratobójstwo i przemoc duchowa. Wolność dla wybranych, milczenie dla reszty. Z czymś ci się to kojarzy?